Patrzcie, o, właśnie o tym mówię. I strasznie dziwne uczucie mam. Musiałem się zatrzymać teraz, żeby zatankować. I uczciwie wam powiem, nie wiem, co z sobą zrobić. Ale kurde, męczarnia straszna to była. Mega intensywny dzień. Witam was na kanale V-RIDER, z tej strony Damian i dzisiaj witam was na takim bardzo luźnym vlogu, ponieważ jest niedziela i powiem wam, strasznie dziwny dzień dla mnie to jest, bo moja rodzina wyjechała w góry, ja zostałem, bo muszę pracować i uczciwie wam powiem, nie wiem, co z sobą zrobić. <laughs> Więc wskoczyłem na mojego streeta i wybiorę się w taką podróż króciutką do Oleśnicy. Miałem jechać do Zgorzelca, ale przed chwilą zadzwoniła moja żona i wyobraźcie sobie, mówi do mnie tak: słuchaj, nie dzwoniłam do ciebie, bo chcę spokojnie dojechać, ale gdzie ty wsadziłeś klucze od samochodu? Jak wiecie albo nie wiecie, ja mam Insignię i tam jest ten system kluczyka bezdotykowego. Tego, wiecie, kluczyka zbliżeniowego, czego on tam się nazywa. I ona pojechała 400 km od Wrocławia, prawie. Nie, przepraszam, prawie 300, to nie ma 400. I nie ma tego kluczyka. Powiem wam, aż ja się stresuję, bo powiedziałem jej, nie gaś samochodu, zanim go zamkniesz, wyjmijcie sobie wszystkie torby, a później wymyślimy, co dalej. Ja nie pamiętam, jak się Insignia zachowuje, ale mam nadzieję, że ona się jej zamknie po prostu później. No jak się już zamknie, to przynajmniej problem częściowo z głowy. Spakuję jej kluczyk do paczkomatu i wyślę, bo jutrze będzie miała. Ale też jest drugi scenariusz, że na przykład jej się ona nie zamknie. A nie daj Bóg, gdzieś tutaj jeszcze im godzinka została na miejsce, więc powinni dojechać bez problemu, trzymam kciuki. No ale jeżeli się okaże, że na przykład ona się nie zamknie, albo nie daj Bóg, się wyłączyła na trasie w jakiś, nie wiem, nigdy jej się to nie zdarzyło. Ale wiecie, szarpnie go, nie odpali, chociaż to jest automat, więc też raczej to się nie powinno wydarzyć. To ten vlog się skończy tak, że będziemy cisnęli 300 km jeszcze dzisiaj z kluczykiem. Nie życzę sobie tego, ani jej tego. Bo wiecie, jest 28 stopni, ona jedzie z dziećmi. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Ja ładowałem walizki, miałem w kieszeni po prostu ten kluczyk, a ona trochę zestresowana wsiadła w samochód.
Bo wiadomo, jak to jest z pakowaniem się przy dzieciach. I poleciała. Dlaczego ludzie cisną środkowym pasem, kiedy prawy jest wolny? Uuu, jakiś pożar, patrzcie tam. Masakra. Za kilometr jakiś wypadek jest podobno. Mam nadzieję, że to nie ta chmura dymu. A może jednak. Ulala. No to powiem wam, coś się tam grubego dzieje. Ola Boga, patrzcie na to. Mam nadzieję, że nagrywam. Coś płonie i to tak zdrowo. Będą zapachy. Masakra. Ciekawy jestem, czy straż już jest, ale nie widać. No jakiś mistrz ciśnie. Drugi. Wolę nie jechać koło niego, bo wiecie, tam coś, nie daj Bóg, strzeli. Patrzcie, o, właśnie o tym mówię. To jakaś korsa. Fuj, uciekamy stąd, słuchajcie. Ale smród. Makabra. To teraz czuję, ale śmierdzi. Ale że nie ma jeszcze, kurczę, straży pożarnej. Dziwna sprawa. My na Oleśnicę chyba na wprost mamy cisnąć jeszcze. Zjedziemy sobie zatankować, bo ja, jak widzicie, standardowo rezerwa. Zawsze zapominam o tym tankowaniu. Muszę się przyzwyczaić, że motocykl nie ma takiego zasięgu jak samochód. I trzeba go trochę częściej tankować. To jedziemy dalej. Dobra, komórka jeszcze do zainstalowania. Cały czas wam powiem, czekam na ten telefon od żony, że dojechali. Kolejna modyfikacja, którą muszę wprowadzić też sobie tutaj w streetie, dotyczy ładowarki. Bo powiem wam, że jak mam się wybrać, bo to jest takie, będę się w tym tygodniu trochę przecierał, dlatego że no w planach mam wyjechać w tym tygodniu właśnie tam do nich w góry <clears throat> na weekend. To będzie moja chyba taka najdłuższa trasa w ogóle w życiu motocyklowa. I zobaczymy, jak to by mogło wyjść. Już wiem, że, to znaczy już wiem, wcześniej już wiedziałem, że trasa po autostradzie jest mega nudna. No a niestety tam większość trasy właśnie jedziemy autostradą. Ale jest lampa gorąco. 31 stopni, makabra. Znaczy wiecie, jak się jedzie, to nie ma tragedii, nie?
O, dojazdówka jest ładnie. To powiem wam, jazda na autostradzie jest po pierwsze nudna, po drugie, no nieprzyjemne są te podmuchy wiatru, prawo, lewo, tu was szarpie, no takie nic, nic fajnego. Ja mam nadzieję, że ja w ogóle trafię, no bo ja jadę do swojej chrzestnej, której tutaj nie byłem, ha, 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 długo, dawno. Wydaje mi się, że trzeci zjazd, przyjacielu. Znaczy ona już do centrum prowadzi, ale wydaje mi się, że do niej się tam jechało chyba. Nie tędy, tylko tam. Oleśnica blisko Wrocławia, no bo ile to jest? 30 kilometrów? 40? Ale powiem wam, nie wyobrażam sobie tu mieszkać dalej. To znaczy, także wiecie, są ludzie, którzy z Oleśnicy dojeżdżają codziennie właśnie do Wrocławia do pracy, no kurczę. No ja też jadę niby 30 kilometrów tam do siebie, ale to jest dalej w granicach Wrocławia. Kiedyś jeździłem do Lublina, jeśli się nie mylę, bo zawsze mylę Lublin i Lubin z Wrocławia. Godzinka drogi teoretycznie, ale kurde, męczarnia straszna to była. Rok czasu tak jeździłem, ponad. Tam jest Cuprum Arena Lublin chyba. Samochodem jeździłem wtedy. Nieprzyjemna trasa, bo to krajówką się jechało. I sporo wypadków. Bardzo dużo osób wyprzedzało ryzykownie. Słuchajcie, i teraz gdzieś tu chyba w prawo będziemy skręcać, tylko nie wiem, czy przed światłami? No i jesteśmy. Widzę, że tam sobie tak stają ładnie na chodniczku motocyklami, to może też tak zrobimy.
A few moments later.
Pa! No dobrze, to wracamy. Powiem wam, mało brakowało, abym musiał jechać do tego Krakowa. Nie powiem, że żona jest zadowolona. Ona myślała, że ja sobie żartuję i że ona sobie sama żartuje podczas naszego pierwszego telefonu. Ja wręcz byłem przekonany, że ona tak nietypowo, bez problemu zaakceptowała. Auto jakoś na chwilę obecną zamknęła. Zaraz będę jeszcze dzwonił, dyskutował na ten temat.
Widzicie, w tym momencie kierowałem się już do domu, jednak przez całą trasę przychodziła mi pewna myśl, którą po powrocie do domu zrealizowałem. Zresztą za chwilę to zobaczycie. No cześć, co tam słychać? Co jest dobrego? Słuchaj, ja może do ciebie przyjadę zaraz. I się tak zastanawiam, czy do ciebie się nie wybrać. Ale tak jeszcze nie wiem, bo już jest w sumie 16. To jesteś jakby co w domu. Dam ci znać tak za pół godziny, dobra? Czy się zbiorę, czy nie.
No i w tym momencie tak naprawdę po głowie cały czas chodziła mi myśl jechać czy nie jechać, dlatego nic nie nagrywałem podczas jazdy i pozwalam sobie na komentarz dodatkowy już montując ten materiał wideo. Jadąc na moim streetie pomyślałem sobie, że wyjadę na S8, następnie A4 i będę się kierował w kierunku Zgorzelca, czyli miejscowości, gdzie mieszka moja babcia. Nie wiedziałem, czy tam dojadę, czy dotrę, czy w połowie drogi nie stwierdzę, że zawrócę. Mój pierwszy plan był taki, że najwyżej dojadę do Legnicy, tam zrobimy sobie jakieś kółko i wrócę do domu. Oczywiście w głowie cały czas miałem myśl i temat związany z kluczykami i moją żoną z dziećmi, bo nie ukrywam, że zastanawiałem się, czy w którymś momencie nie otrzymam telefonu, gdzie żona powie mi: przyjeżdżaj do mnie, bo coś się stało z samochodem. Jednak jak za chwilkę zobaczycie, na szczęście to nie miało miejsca i dojechałem tam, gdzie trochę planowałem, jednak zakładałem, że jednak w dniu dzisiejszym tam nie dotrę.
Wiecie co? Jak widzicie, porwałem się na dłuższą trasę, wróciłem z Oleśnicy, no i stwierdziłem, że pojadę do babci. Właśnie przejechałem 150 km autostradą i strasznie dziwne uczucie mam. Musiałem się zatrzymać teraz, żeby zatankować. Ale wiecie, co się stało? Jak zszedłem z motocykla, nie wiem, czy kojarzycie takie uczucie, takiej sprężyny jakby, takich wibracji, nie wiem, do czego to porównać, do telefonu jak wam wibruje. W momencie, kiedy stykam palce teraz, kiedy nimi uderzam, to czuję takie wibracje w palcach. To samo w nogach, to samo w tej ręce. Nie wiem, czy to jest efekt tego, że jechałem cały czas jedną prędkością przez autostradę na szóstym biegu. No i wiadomo, motocykl drży. Plus, no wiecie, cały czas ta sama pozycja prawie. I czy to jest efekt tego? Mieliście tak kiedyś? Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekaw, czy to mi się tylko przydarzyło, czy wy też tak macie, jak jedziecie w jakąś długą trasę. Normalnie coś pomiędzy zdrętwiałymi rękami A takim, wiecie, mrowieniem. No normalnie jak dotykam teraz, o, tak jak teraz, to czuję takie, każde zetknięcie paluchów to jest mrowienie w palcach. Puszczam, taka sprężynka, naciskam, mrowienie. Przez chwilę, nie? Śmieszne strasznie. Wiecie, to też pierwsza moja taka dłuższa trasa tak de facto. No dzisiaj już zrobiłem to 50, plus 40, plus 40, 230 ponad kilometrów na pewno, z 250 zrobiłem. Moja taka rekordowa to jest do 200. I czegoś takiego jeszcze nie miałem. Mówię, zarówno w nogach, w stopach, jak i właśnie w dłoniach. Reszta okej, tutaj gdzieś mi mięśnie, łokcie i tak dalej. Nic nie boli, nie? Tylko właśnie, tylko i wyłącznie stopy i dłonie. Bardzo śmieszne uczucie. Ale się zastanawiam, bo będę musiał jeszcze dzisiaj wrócić. Tu mi się cieszę, bo to taka przecierka moja jest poniekąd. No bo jeżeli będę miał jechać w góry, to tam muszę walnąć na raz 300, sprawdzałem chyba 40 kilometrów. Ja tutaj ten odcinek zrobiłem bez żadnej przerwy. Może też dlatego, co ile się zatrzymujecie. Moja babcia się zdziwi. Mamy jeszcze chwilę. Jakieś tam chyba 19 km, 20 minut. No chyba, że za tym panem będziemy jechać, to pół godziny. Trochę się porwałem, powiem wam późno, bo jest 18 już. Dojadę, w takim razie wypiję herbatę z babcią. 19 wrócę. Czyli o 21 będę w domu. Ale patrzcie, jakie ładne widoki. Mam nadzieję, że tam obiektyw bardzo brudny nie jest, że coś zobaczycie. Trochę teraz żałuję, że nie wyposażyłem sobie Streeta w tempomat. Może jeszcze to zrobię. Druga rzecz, którą odczułem bardzo mocno już, to szum w kasku. Już rozumiem, po co są zatyczki do uszu.
Nie wiem, czemu ona mnie prowadzi w prawo, w lewo, jak ja w prawo na pewno muszę. Nie, kolego, nie tu. 100% tu. Ło, to było mocne. Masakra.
I jak widzicie, udało mi się dojechać na miejsce. Trasa zrobiona, nie ukrywam, że byłem z siebie bardzo zadowolony, a teraz przerwa, czas odwiedzić babcię, napić się kawy, zjeść ciasto o 19 i za chwilę ruszamy dalej.
No dobrze, 19:19, wracamy. Jeszcze się tutaj przejedziemy przez wioskę. Portfel mam. Takie trochę pochmurne niebo. Mam nadzieję, że padać nie będzie. Się tutaj zatrzymamy, wpiszemy sobie w nawigację, żebyśmy dojechali. Zobaczymy, ile czasu nam pokaże. Co do tych rąk, to wam powiem, że im przeszło po... No dobra, mamy 162 km, półtorej godziny. No i będę we Wrocławiu. Już nie mam siły. <laughs>
No dobrze, to teraz komentarz, który dodaję podczas montowania tego materiału wideo. Chciałem Was zostawić w tym miejscu tylko z muzyką i widokami, jednak nie wiem, czy ten materiał nie stałby się zbyt monotonny. Ogólnie możecie dać mi znać na przyszłość, czy chcecie, abym zostawiał takie fragmenty tylko i wyłącznie z jazdy z podłożonym tłem muzycznym, czy dodawać komentarze. Dzisiejsza podróż naprawdę już mnie sporo nauczyła. Przede wszystkim, jak widzieliście, większość mojej trasy spędziłem na autostradzie. I zacznijmy od grupy motocyklistów, która właśnie mnie mija. Powiem Wam, że byłem naprawdę w dużym szoku, kiedy zobaczyłem, jak ta grupa spokojnie leci z prędkością powyżej 120 km na godzinę i nie widać po nich jakiegoś większego wysiłku. Ja, jadąc na moim streetie przy prędkości ponad 120 km na godzinę, naprawdę w niektórych miejscach musiałem walczyć z wiatrem. Mimo to postanowiłem spróbować podpiąć się pod tę grupę, bo było mi po prostu jakoś raźniej. Jednak nie dotrzymałem im kroku i w pewnym momencie musiałem zjechać, aby odpocząć. Łyk wody, 5 minut przerwy i za chwilę ruszymy dalej, ale chciałbym Wam wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, która była dla mnie sporym zaskoczeniem. Są to takie punkty na autostradzie, kiedy zmienia się asfalt i powstają pewne wybrzuszenia. Mój pierwszy kontakt przy prędkości 120 na godzinę był naprawdę sporym zaskoczeniem, bo potrafi to wybić kierowcę. Tak więc jeśli po raz pierwszy będziecie jechali autostradą, polecam Wam zwrócić na to uwagę. Wjazd na stację benzynową w dniu dzisiejszym po raz trzeci i za chwilę usłyszycie mój komentarz już po tankowaniu.
No dobrze, słuchajcie, jestem po trzecim tankowaniu dzisiaj. I tak sobie na szybko liczyłem. No to miałem ponad 40 km do Oleśnicy. Później miałem 40 km powrót, no to mamy 80 km. Później do babci tam wyszło łącznie chyba 170 w jedną stronę, no to mamy dwie strony, czyli mam 340, ponad 400 km dzisiaj przejechałem. To jest mój najdłuższy dystans streetem. Jeszcze zajadę sobie do McDonalda, chyba coś zjem. Ale mam kilka takich wniosków, które przyszły mi do głowy podczas tej podróży. Po pierwsze, źle się ubrałem. Co prawda mam termokoszulkę, ale chłodzącą. I tak przy 140, mimo tego, że jest 20, teraz nawet 26 stopni, no to jest zimno. To jest pierwsza rzecz, którą będę musiał rozpatrzyć, jakoś się inaczej ubrać. Wiecie, ten wiatr jest bardzo nieprzyjemny. To tak, a primo. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy ja mam portfel. Gdzieś mam, dobra, mam tutaj w kieszeni, okej. Po drugie, najprzyjemniej na autostradzie się jedzie nim tak przy prędkości 120 km na godzinę. 140 powoli się zaczyna walka. 160 to już jest walka. Nie ma co ukrywać. Dupa mnie boli, tak otwarcie mówiąc. Nogi mniej, tyłek rzeczywiście. Zobaczcie, spalanie mam aktualnie średnie 6,15 litra. No więc takie, powiedzmy, super niskie nie jest, bardzo wysokie też nie. No ale dzięki tej dzisiejszej podróży chyba dobiliśmy sporo kilometrów. Tak, 1500 mamy nabite na nim.
Więc jeszcze niedawno mieliśmy tysiaka, jak jechaliśmy na przykład kilka dni temu. No prawie dzisiaj zrobiłem połowę całego dystansu na streetie. No i jestem zmęczony, nie ma co ukrywać, jestem zmęczony. Było super, jestem super zadowolony. <laughs> Myślę, że dam radę tą trasę w góry dojechać. O, kasku nie zapiąłem, widzicie. Już zmęczenie pokazuje swoje. Idziemy zjeść. Dobra, mak odwiedzony, ciśniemy dalej. Znaczy dalej, już do domu chyba. Nie ma co też przesadzać, prawda? Mega intensywny dzień, jestem mega zadowolony. Szła mi jeszcze taka myśl po głowie, żeby się gdzieś na rynek wybrać dzisiaj. Wrocławski. No ale już będziemy chyba kończyli, jest taka godzina, że chyba nie ma sensu. W sumie to by wypadało go umyć, ale to już jutro. Szybkę mam tak brudną, że nic nie widzę.
I jak widzicie, w tym miejscu padła mi trzecia bateria, dlatego nie zdążyłem się z Wami pożegnać. Chciałbym Wam bardzo podziękować za wspólnie spędzony czas. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Będę jak zawsze wdzięczny za subskrypcję i do zobaczenia już wkrótce.